I found a picture we took many years ago.
Witajcie, moi drodzy, w ostatniej części e, tej trylogii śledziowej, <laughs> śledziowego tryptyku. E, I w tej ostatniej części pokażę Wam coś, co jest bardzo proste i budzi pytanie, po co ja to tak naprawdę pokazuję, no bo jak zrobić śledzia w śmietanie, tego raczej nikt w internecie nie szuka, bo... No bo co, no żeby zrobić śledzia w śmietanie, to trzeba wziąć śledzia, takiego jak się chce, wrzucić do miski, wkroić trochę cebuli, coś zielonego, najlepiej szczypiorek, dodać do tego śmietany, jeśli trzeba przyprawić solą, pieprzem i do widzenia. I to jest koniec, więc jeśli ktoś się chciał dowiedzieć, jak zrobić śledzia w śmietanie, to w zasadzie może już wyłączyć filmik. E, mi chodzi o coś innego. Są dwa takie aspekty. Ja tak sobie kroję, to przy okazji mogę Wam o nich powiedzieć. Pierwszym aspektem jest to, że to jest taka sentymentalna podróż. Muszę Wam powiedzieć, że to jest jeden ze smaków mojego dzieciństwa. To było tak śmiesznie. Ja dorastałem, e, dzieciakiem byłem w latach, e, w latach osiemdziesiątych. E, no i to były takie czasy bardzo szare. E, to była, to był taki schyłek e, komunizmu w Polsce. Nic nie było w sklepach, niczego się nie dało kupić. Było po prostu okropnie. I e, wtedy, żeby kupić śledzia, to go trzeba było zdobyć, jak to się wtedy mówiło, załatwić. No i moja mama załatwiała tego śledzia i robiła to, co ja robię teraz, e, w, przy okazji postu, czyli przy okazji Środy Popielcowej, przy okazji e, Wigilii, e, przy okazji Wielkiego Piątku i tak dalej. E, I moi drodzy, e, ja śledzia po prostu bardzo lubię. Bardzo go lubiłem już e, będąc, e, będąc dzieckiem. E, I moja mama przygotowywała te śledzie i za, w zas- zasadzie mnie to zawsze bawiło już, jak byłem potem trochę starszy, bo e, idea postu jest taka, żeby się umartwiać, no, żeby na przykład nie jeść mięsa, bo to mięso niby dobre. E, no a w moim przypadku było tak, że ja przez cały rok czekałem na ten post, <laughs> bo w, przy okazji postu to ja mogłem zjeść to, co tak naprawdę lubiłem, e, czyli tego e, śledzia w śmietanie, e, który mama e, przygotowywała e, z e, ziemniakami. I to jest taki sentymentalny smak e, mojego dzieciństwa, taki bardzo prosty, ale smak, który budzi mm, we mnie zawsze e, takie, no, rozrzewniające trochę wspomnienia. E, więc postanowiłem to pokazać nie po to, żeby e, tego kogoś nauczyć, tylko po prostu, żeby zostawić taki ślad gdzieś w przestrzeni. I tu jest jakby w tym momencie drugi aspekt, o którym Wam za chwilę powiem, ale najpierw muszę schować do lodówki resztę śledzi i obrać sobie cebulę. Dobrze, co ja na razie zrobiłem? Marynowanego śledzia, jak go robić, pokazywałem Wam wcześniej. Pokroiłem w kawałeczki. Do tego dokroiłem trochę tej marynowanej cebuli, ale tylko trochę. Reszta cebuli będzie surowa, bo jakbym dał samą tą marynowaną, to by było zdecydowanie zbyt kwaśne. Do tego będę potrzebował jeszcze kiszonego ogórka, no oczywiście śmietany, szczypiorku, no i tej surowej cebuli, z którą za chwilę do Was wrócę. Jestem ponownie z Wami, moi drodzy. <clears throat> Drugim aspektem tego, o czym mówić zacząłem, jest to jest w zasadzie odpowiedź na pytanie, po co ja to w ogóle robię, te filmy. E, <laughs> bo moi drodzy, jak się pewnie domyślacie, nie po to, żeby e, nie po to, żeby nauczyć Was robienia śledzia w śmietanie, nie o to mi chodzi. E, I zdecydowanie nie po to, żeby zostać youtuberem, nie dla fejmu. Ja wiem, że nie zostanę e, i nie ma to dla mnie jakiegoś większego znaczenia. E, kochani, ja to robię dla moich dzieci. Ja mam dwoje dzieci, które bardzo kocham e, i chciałbym zostawić po prostu po sobie coś, do czego oni kiedyś będą mogli wrócić. Tak się składa, że sporo gotuję. Oni to wiedzą. Jak mnie zabraknie, to w jakimś tam stopniu będą tą bar- coraz bardziej zacierającą się w pamięci postać swojego ojca e, kojarzyli z tym. E, ja też wiem z mojego własnego doświadczenia, ile czasu e, mi zajęło odtworzenie e, pewnych e, sposobów e, przygotowywania potraw i pewnych smaków, e, które pamiętałem z mojego dzieciństwa. E, a O sposób ich zapytania autorów spytać już nie mogłem z oczywistych względów. Dlatego wtedy takich możliwości nie było, teraz są. No i postanowiłem coś takiego po prostu po sobie zostawić. W tej chwili jest naturalne to, że moich dzieci nie bardzo obchodzi, jak to zrobić, ale myślę, że historia po prostu się powtarza i pewne refleksje i pewne tęsknoty po prostu przychodzą z czasem, kiedy często jest za późno. Dla nich za późno nie będzie, właśnie dlatego, że takie durnoty jak to, co w tej chwili przygotowuję, będą mogli sobie tam z tych czeluści internetów wyciągnąć i odtworzyć. Powiem wam, że ja bym bardzo wiele dał za to, już nawet może nie za to, żeby się dowiedzieć, jak mój ojciec pewne rzeczy przygotowywał, bo to, to jest tylko żarcie, to ma drugorzędne zupełnie znaczenie, ale dzisiaj po upływie no dwudziestu dwóch już lat, o ile dobrze liczę, gdzie więcej? Boże, ojciec umarł w osiemdziesiątym dziewiątym roku, a dzisiaj jest przecież już dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Po upływie ponad trzydziestu lat e, e, dużo bym dał za to, żeby móc usłyszeć e, barwę jego głosu, żeby mm, usłyszeć jakby sposób e, formułowania przez niego myśli, e, sposób, w jaki żartował. Człowiek coś pamięta, e, ale no, z własnego doświadczenia wam powiem, że mm, ta pamięć, te wspomnienia się po prostu z biegiem lat e, zacierają. E, no i postanowiłem moim dzieciakom e, coś takiego zostawić i w tym odcinku będzie to właśnie śledź w śmietanie e, a la P R L, czyli smak powiedzmy połowy lat osiemdziesiątych, e, kiedy zdobycie i przygotowanie śledzia wymagało posiadania pewnych znajomości, pewnych koneksji, e, i Nie było takie łatwe jak dzisiaj, ale też, kochani, te śledzie były inne. Dlatego właśnie to poszukiwanie tego smaku polegało na tym, że ja początkowo nie mogłem zrozumieć, czemu mi to nie wychodzi, bo mama to zawsze robiła to, ten, tego śledzia w śmietanie ze śledzia marynowanego. No i <clears throat> ja próbowałem po prostu kiedyś, lata temu, tego marynowanego śledzia kupić w sklepie, w słoiku, no i z tego zrobić. I wychodziło to tak, jak wychodziło. No zjeść się dało, no ale to nie było to, to było po prostu niedobre. I dopiero po upływie naprawdę długiego czasu e, odkryłem, że mama po prostu kupowała surowe śledzie, bo wtedy takich śledzi w słoikach marynowanych po prostu nie było w sklepach. E, robiła to sama. E, no i z czasem doszedłem do tego, e, jak to się robi. Nauczyłem się po prostu to robić. W tej chwili to robię i to już jest ten smak, o który mi chodziło. To już jest ten smak, którego kiedyś poszukiwałem i teraz już mogę spokojnie powiedzieć, że potrafię to zrobić tak, jak kiedyś robiła taką właśnie potrawę moja mama. No i to jest taki element sentymentu. No a jest też taka, taka rzecz, że moja córka przepada po prostu za śledziami marynowanymi. Takie śledzie solone albo w oleju je dosyć niechętnie, ale śledzie marynowane, śledzie w zalewie octowej, no lubi jeść naprawdę pasjami i to jest coś, co e, coś, na co zawsze ją można e, skusić. Dlatego postanowiłem specjalnie dla niej e, ten śledziowy tryptyk przygotować i być może kiedyś, kiedy przyjdzie e, na nią taki nostalgiczny czas, e, przypomni sobie o tym, co ja tutaj dzisiaj gadam i przygotuję sobie e, właśnie mm, takiego śledzia w śmietanie, bo będzie miała w pamięci, że gdzieś w internecie e, ojciec pokazał, jak to się robi. Dobrze, kochani, idę po śmietanę i będziemy robić. Jestem już z powrotem, kochani. Na taką ilość towaru, jaki tu mam, dam jedną łyżkę majonezu.
I a mniej więcej połowę takiego kubeczka. Kubeczek ma czterysta gramów kwaśnej, e, koniecznie kwaśnej e, śmietany. Ta to jest w ogóle tak kwaśna, że ma konsystencję taką prawie jak twarożek. Dobrze. I do tego wszystkiego trzeba dodać trochę pieprzu. E, czy będzie trzeba posolić, tego nie wiem. Przekonamy się później, ale pieprz jest wskazany. Dobrze, nie za dużo, bo dzieciaki przyjadą dzisiaj. No i to, jak się zapewne domyślacie, muszę wymieszać, a po wymieszaniu do Was wracam. Mamy to, kochani, wymieszane. Mm. Spróbuję. I teraz taka wskazówka dla Was. Mm. Zaraz po wymieszaniu, ja tak przynajmniej mam, czuję po prostu jakby wszystkie smaki oddzielnie. Moja babcia mówiła, że takie rzeczy trzeba dać na parę godzin do lodówki i że one muszą się, jak to ona mawiała, przeżreć. Chodzi o to, żeby te smaki się po prostu połączyły. Uważam, że miała rację. Na ten moment mi się wydaje, że tu jest za mało soli, ale nie dosalajcie tego na tym etapie, to może się okazać błąd. Dopiero po upływie tego czasu, jak te smaki się po prostu połączą, to będziecie mogli to tak naprawdę ocenić. Na tym etapie solenie no może spowodować, że po prostu w efekcie cała potrawa będzie zdecydowanie przesolona. Trafia to do lodówki. No a później dokręcę jeszcze tak na krótko, żeby Wam pokazać, jak wygląda danie. Chociaż nie bardzo jest co pokazywać, bo do tego są po prostu gotowane ziemniaki i to jest absolutne mistrzostwo świata i e, smak, który bardzo, ale to bardzo e, kojarzy mi się e, z dzieciństwem. E, dobrze, do zobaczenia po ugotowaniu ziemniaków. Moi drodzy, to jest właśnie smak mojego dzieciństwa, smak późnego P R L-u. E, marynowany śledź, własnoręcznie przygotowany od samego początku, od momentu jak był zupełnie surowy, e, z gotowanymi, gorącymi ziemniakami. To jest właśnie ten sentymentalny smak, o którym Wam mówiłem, a równocześnie ulubiony marynowany śledź mojej córuni.
E, pokazywałem już w innym filmie e, ulubiony sos tatarski mojego syna. Tym razem pokazuję śledzika mojej córci. No nie wiem, który z tych filmów prędzej będę publikował, no ale nie ma to znaczenia. Tak to wygląda. Jak smakuje, możecie przekonać się sami. E, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli dotąd tego nie zrobiliście. Kot Gustaw macha do Was ogonkiem. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia następnym razem.
Promise all these years we pack our things and disappear.